<laughs> Tutaj, tutaj. No, Karol, tak tam szalał, biegał, a teraz został. Malutki tylko. Chodź. Gdzie ty jesteś? A ty co? Szykujesz się gdzieś na jakieś wyżyny? Niuniek. Chodź, ja nie będę cię stamtąd ściągać. Chodź. Tu też jest takie łóżko piętrowe i tam lubią też niektóre wejść, a tam jak już wejdą, to koniec. Ja już tam nie mam wejścia. Nie, Karol, błagam. Jak potem zejdziesz stamtąd? Chodźcie tu, chodźcie. No, chodź, chodź. Tu, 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 tu. No. Ja się tu sama będę chyba bawić. <laughs> Ja będę chyba samiuteńka całkiem. Tak? Całkiem sama. Karol tam się szykuje. O, przybiegł lew, tygrys i niedźwiedź. Co to jest za wspaniałe kocisko? Wspaniałe kocisko. O Jezu. Dość taka zabawa statyczna, powiedziałabym. No przecież oni są no wspaniali po prostu. Wspaniali są. Ten mały nawet nie piśnie. To albo Karol Wielki jest taki delikatny, <laughs> albo ten mały jest po prostu taki wytrzymały. <laughs> Zobacz, jak on ciebie kocha, jak on do ciebie łapki wyciąga. No super macie tutaj, że macie siebie. Wow, nawet ciotka niepotrzebna. Nawet ciotka niepotrzebna. <laughs> Złapałeś zająca? Zobacz, jaki zając. No zobacz. Złe kocisko.
I oni się tak bawią, bo ja tu zaglądałam. Zresztą Bogusia mi nasłała różnych filmików, które planuję jakoś <laughs> obrobić. No jeszcze raz, powtórka. Jeden po dużym drapaku, drugi po małym. Niesamowita to była akcja. Niesamowita. No, duży. Dawaj. <laughs> Uciekł ci? A, ty widzisz, gdzie on się schował? A! <laughs> Ale to było piękne. Oni są niepowtarzalni, naprawdę. Jak dwa kociaczki, jak dwa wzorki się bawią. Jak dwa elemelki, które były tutaj. Pięknie, po prostu pięknie. Jak ty cudnie wyglądasz z tą poduszeczką, mówię ci. Po prostu miodzio. Miodzio kotek. <laughs> Wow. A teraz słuchajcie, bitwa w namiocie, niesamowita, ale super. A jak go trzymał za nogi, jaki on jest waleczny ten malutki. Ale Karol jest, słuchajcie, duży. Karol Wielki jest bardzo delikatny wbrew pozorom. Przecież on jakby chciał, to by <laughs> ścisnął. A tu są też judo, zapasy, po prostu niesamowite rzeczy tu się dzieją. Niesamowite. No, niesamowite rzeczy. <laughs> Co tam się wyprawia? Co tam się wyprawia? Ho, ho, ho. I hop. <laughs> Jaka mina. Ale jak on chce, jak on naprawdę, on takie miny robi, ale tak naprawdę to morduj, ratuj, tratuj, tak? Ja się bardzo cieszę, bo jestem wam niepotrzebna, jak widzę, kompletnie. Aha, aha. Aha. Oj, oj, a co tu się stało? Oj, coś tam w nosek kotkowi weszło, tak? Co to się stało? Tak cię napadł ten mały zbój? Tak cię napadł? No, idziesz do niego? Jak tam będzie? Czai się kotek? <laughs> No ja się nie spodziewałam, że takie sceny będę oglądać z ich udziałem. <laughs> Po prostu trzymają się za łby. A to wszystko się odbywa w takiej ciszy. Bez żadnych jęków, płaczów. Niesłychane rzeczy się tu dzieją, niesłychane. O, teraz już właśnie ktoś tam stęknął. Wyłaź z mojej budki, gówniarzu. O, wyłaź. Co on ci robi, Karolku? Ty nawet byś chciał wyjść. Nie możesz? Ojejku. <laughs> No, siły to on ma, ja nie wiem skąd. Nie wiem skąd ma ten mały tyle siły. Ale siły to on ma pełno.